First, the eye. Charles Darwin himself said, "To this day, the eye makes me shudder." Creationists are particularly fond of the eye because they like saying, what is the use of half an eye? An eye only works, they say, if every little detail is in place. Until you've got that, the eye won't see anything at all, so how can it possibly have evolved?
Oko fascynowało naukowców od dawna. I to nie tylko przez jego złożoność, czy fakt, że zmysł wzroku uważamy za najważniejszy. Nie można przecież pominąć antropologicznego wymiaru spojrzenia w różnych kulturach. Od przyzwolenia na patrzenie prosto w oczy, po oparcie hierarchii o to, kto patrzeć może prosto w oczy, a kto powinien wzrok odwracać. No i w niektórych miejscach oczy właśnie są jedyną częścią ciała, którą możemy zobaczyć u drugiej osoby. Czy w ogóle jesteśmy w stanie wyobrazić sobie świat bez wzroku? I nawet nie mówię o zmaganiach codziennych, takich jak poruszanie się czy czytanie, ale o ogromie bodźców, których bylibyśmy pozbawieni. Nic więc dziwnego, że od bardzo dawna ludzie szukali rozwiązań, by oczy chronić i leczyć. Pierwsze próby ratowania, czy raczej poprawiania wzroku to około siedemset pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Z tego okresu w Asyrii, w północnej Mezopotamii zachowała się najstarsza soczewka. Acz nie wiemy na pewno, czy ten kawałek polerowanego kwarcu służył do powiększania oglądanego obiektu, czy może do skupiania światła, by wzniecić ogień. Seneka Młodszy już w pierwszym wieku naszej ery opisywał sposób na ułatwienie czytania dzięki kuli wypełnionej wodą. Faktycznie pierwsze kamienie używane do czytania to dopiero dziesiąty wiek naszej ery, a rozwinęły się po publikacji Ibn al-Haythama, arabskiego fizyka, twórcy dzieła Al-Manzir o optyce. Pierwsze okulary do noszenia na głowie powstały we włoskim Treviso około tysiąc dwieście sześćdziesiątego roku, a w tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym powstał fresk, na którym widać kardynała czytającego księgę przez okulary. Najstarsze zachowane do dziś okulary to przedział między piętnastym a siedemnastym wiekiem. I właśnie w tym samym momencie okulary przestały być tylko narzędziem poprawiającym wzrok, ale stały się też nieodłącznym elementem stylu. I tak jest do dziś. Po drodze wymyślono też lorgnon, czyli okulary do poprawienia wizji w dal. I bardziej niż faktycznie pomagały, stanowiły o statusie społecznym i bogactwie posiadacza. Innym przyrządem zapomnianym przez historię jest monokl, również lubiany przez wyższe klasy, a popadł w niełaskę po drugiej wojnie światowej, gdy zaczął być mocno kojarzony z nazistowskimi oficerami. Trudniejsze czasy dla oczu miały nadejść dopiero wraz z telewizją, bo chyba każdy z nas słyszał od mamy, żeby nie siedzieć za blisko kineskopu. Ale to był mit, bo tak naprawdę wszystko rozbiło się o krótką serię kineskopów produkowanych przez General Electric i bardzo szybko wycofanych, które emitowały za dużo fal X. Faktyczne zmęczenie wzroku przez patrzenie na ekran ze zbyt bliska wynika raczej z długotrwałego napięcia mięśni w gałce ocznej. Dlatego pracując dużo przed komputerem powinniśmy co kilkadziesiąt minut popatrzeć w jakiś oddalony punkt. Tak samo mitem jest szkodliwość czytania przy słabym świetle.
Wszak powszechna elektryczność jest przecież stosunkowo nowym wynalazkiem. Natomiast faktyczny wpływ na nasz wzrok ma słońce, które emituje trzy rodzaje światła ultrafioletowego: U V A, B i C. O ile U V C nie przedostaje się przez warstwę ozonową, dwie pozostałe owszem. I tu mamy dwa rodzaje ekspozycji. Krótkotrwałe i nadmierne, które może skończyć się tak zwaną ślepotą śnieżną, oraz bardziej typowe, długotrwałe, na które jesteśmy narażeni wszyscy, ale bardziej osoby z jasnymi tęczówkami, w których jest mniej ochronnej melaniny. I już dawno wiedzieli o tym Inuici, którzy żyjąc w krainie śniegu swoje oczy chronili wyprofilowanymi zasłonkami z wąskimi szparkami ze względu na jasność odbitego od śniegu światła. Nie mając problemu ze wzrokiem, trochę trudno sobie uświadomić życie bez niego, ale chyba najlepiej tą obawę ilustrują filmy różnych pacjentów, którym w wyniku operacji wzrok przywrócono.
Yes! Yes! One, one. Come here, Alec. I wanna see you. I wanna see you close.
Say hi.
Hi, sweetie. You are more beautiful than I ever could have imagined.
Congratulations.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jak widzicie, zmieniłem okulary i to na takie, które ściemniają się pod wpływem właśnie słońca i fal U V, co jest mega wygodne i każdy okularnik to potwierdzi, bo nie musi ze sobą nosić drugiej pary okularów przeciwsłonecznych, korekcyjnych, to jest cholernie upierdliwe. I do dziś wspominam dzień, kiedy po raz pierwszy przyszedłem do klasy jeszcze w podstawówce, byłem jedynym dzieciakiem, które nosiło okulary. Podejrzewam, że niektórzy z was doskonale wiedzą, o czym tutaj mówię, ale teraz już okulary tylko dodają mi I Q. Nawet jeżeli nie faktycznie, to przynajmniej wyglądam, jakbym miał więcej. E, trzymajcie się i widzimy się już niebawem.